Czy S E O umiera? Czy sztuczna inteligencja sprawi, że tradycyjne pozycjonowanie przestanie być skuteczne? A może jest wręcz odwrotnie? Może jesteśmy świadkami rewolucji, która mądrym firmom da trampolinę do wybicia się ponad konkurencję i do bycia jeszcze bliżej swoich klientów. O tym, co działa, co przestało, co się zmienia i co zrobić, by być o krok przed innymi właśnie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Od jakiegoś czasu Google wprowadziło tak zwane A I Overview, czyli specjalną sekcję wyników generowaną przez sztuczną inteligencję. E, I ta sekcja skutecznie spycha organiczne wyniki w dół, co z pozoru mogłoby być niczym strasznym, gdyby nie fakt, że firmy już notują mniejszy ruch na stronie, y, mówią, że jest mniej zapytań, a co za tym idzie, mniej klientów. Jest się czego bać, ale niekoniecznie, dlatego że wystarczy poznać nowe zasady gry i być może wykorzystać całą sytuację na swoją korzyść, jak dzieje się to w przypadku niemalże każdej rewolucji. Także w dzisiejszym odcinku opowiem właśnie o tym, co zrobić, co się zmienia, jak to wygląda i co zrobić, by być właśnie bliżej klienta. Ale zacznijmy od konkretów, czyli zobaczmy sobie, co się tak naprawdę zmieniło. I tutaj specjalnie na potrzeby naszej prezentacji przygotowałem sobie już kilka zapytań do Google. E, I weźmy przykładowe pierwsze, mm, wpisałem Volvo X C dziewięćdziesiąt. No i możecie sobie zobaczyć, że Google wyrzuciło nam tradycyjne wyniki organiczne, po kolei sobie możemy zobaczyć jakieś strony, kliknąć w to, co nas interesuje, czyli to, co się, to, co było do tej pory. Natomiast jeżeli wpiszemy już, y, nowe Volvo X C dziewięćdziesiąt, to zwróćcie uwagę, że nagle Google pokazuje nam coś zupełnie innego. Po pierwsze pojawia się ta sekcja A I Overview, czyli właśnie przegląd danych generowanych przez sztuczną inteligencję. E, I teraz zwróćcie uwagę, że przez to, że ona się pojawiła, zajęła dwie trzecie ekranu, poniżej mamy wideo i dopiero gdzieś tam niżej, e, idą linki organiczne, czyli tak naprawdę te linki organiczne są zepchnięte w dół. Ale to, co jest fajne, że jeżeli sobie tutaj rozwiniemy pokaż więcej, to, ym, tak naprawdę już to A I Overview zajmuje nam cały ekran, a nawet więcej, yy, ale tutaj sztuczna inteligencja zgromadziła nam, y, szereg danych, które uznała za stosowne do, y, jako odpowiedź do naszego zapytania. I teraz te dane są, jak widać, linkami połączone i tutaj mamy też, y, po prawej komórkę, która pokazuje nam strony, z jakich Google A I Overview, sztuczna inteligencja Google, Google korzystała, żeby nam wyrzucić ten wynik. Czyli tak naprawdę klikając tutaj, To już od razu możemy sobie powędrować na właściwą stronę, tak? No właśnie. Kolejny przypadek, krem na noc, tak? Krem na noc, czyli takie pytanie, bym powiedział, zakupowe, może nie bardzo konkretne, bo te kremy zazwyczaj różnią się rodzajami, tak, jakieś tam do, do odpowiedniej cery i tak dalej, ale tutaj prosto wpisałem krem na noc. Wyskoczyły produkty, po czym idą, mamy znowu spis linków organicznych, czyli po prostu właśnie to, co nam się wypozycjonowało. Natomiast jeżeli wpiszemy, jaki krem wybrać na noc, czyli to, co ja tutaj wpisałem, to znów pojawia nam się Google A I Overview, czyli przegląd informacji, porad i tego, co Google uznało, że powinniśmy wiedzieć. I teraz znów, jeżeli sobie rozwiniemy, to mamy pełną informację, a po prawej znów możemy sobie się poprzez kliknięcie powędrować do odpowiedniej strony. Jeszcze jeden przykład, hydraulik Szczecin. Od razu lecą firmy hydrauliczne związane z mapkami, tak, później mamy linki poszczególne, czyli znów możemy sobie, znów takie tradycyjne pozycjonowanie. Natomiast jeżeli wpiszemy cieknący kaloryfer Szczecin, co może być pytaniem wywołującym albo związanym z tym, że poszukujemy hydraulika, to zwróćcie uwagę, że nagle znów pojawia nam się przegląd od A I, czyli A I Overview w tym miejscu. I tak naprawdę znów mamy szereg firm, które, no jeszcze tutaj w tym przypadku zwróćcie uwagę, że no mniej więcej tak pewnie, nie wiem, trzy piąte powiedzmy stron nam zajęło, a tutaj już znowu mamy linki organiczne, czyli pozycjonowanie. Natomiast tutaj A I Overview zajęło nam, ale jeżeli ktoś tylko kliknie tutaj, czyli rozwiń więcej, pokaż więcej, to już linki organiczne nikną nam gdzieś tam na dole, a po prawej mamy znowu firmy, które możemy bezpośrednio wybrać. I wiele osób zaczyna czytać te informacje z A I Overview, ponieważ tu są czasami konkretne porady, tu są jakieś takie informacje, które powinny według sztucznej inteligencji najlepiej, możliwie najlepiej nam pomóc. I jeżeli ym, rozwiniemy i utkniemy w tym miejscu i te informacje nam się spodobają i być może właśnie tego hydraulika znajdziemy poprzez problem, czyli jak naprawić cieknący kaloryfer, to już raczej małe prawdopodobieństwo, że zejdziemy w dół do wyników organicznych. Konkluzja jest taka, że tradycyjne S E O, ym, gdzieś tam spada nam w dół, natomiast my musimy zrobić wszystko, żeby znaleźć się właśnie w A I Overview nowej rewolucji i by zrozumieć metodykę działania Google w taki sposób, by w pełni ją wykorzystać i by przeskoczyć konkurencję w dotarciu do klienta. W skrócie można zauważyć, że mamy do czynienia z podziałem, y, zapytań i odpowiedzi na nie na pytania transakcyjne związane z usługą, z produktem, jak i informacyjne, edukacyjne związane z rozwiązaniem problemów. Czyli tutaj mamy transakcję, sprzedaż, konkretny produkt, a tutaj mamy rozwiązanie problemów, danie jakiejś tam odpowiedzi, która ma na celu przy, przybliżenie problemu, zrozumienie go, edukację i w tym drugim przypadku sztuczna inteligencja pomaga nam w najlepszym możliwym według niej poddaniu nam na tacy rozwiązania. Jak wiecie, sztuczna inteligencja rewolucyjnie wchodzi w nasz świat i świat biznesu. W tej chwili jeszcze na razie tak naprawdę zapytań do czata G P T to w porównaniu z, z Googlami to jest na razie jeden do dziesięciu, ale to się drastycznie zmienia i jestem prawie pewien, że za kilka lat, nie wiem, czy to się zrówna, czy przewyższy, natomiast na pewno ta liczba zapytań takich właśnie edukacyjnych, gdzie człowiek po prostu chce się dowiedzieć, chce, żeby sztuczna inteligencja za niego wykonała pewną pracę, będzie coraz więcej i nie, to są rzeczy, które nie tylko są związane z, ze sztuczną inteligencją, ponieważ już od dawna klienci zadają pytania w wyszukiwarce Google, jeszcze przed sztuczną inteligencją, które są bardzo mocno powiązane właśnie z problemem, jego rozwiązaniem i bardzo ważną kwestią jest, by właśnie zadbać o to, by znajdować się w odpowiedziach na zapytania klientów nie tylko typowo produktowe, ale także właśnie związane z rozwiązaniem ich problemu. No i teraz ważne pytanie, co zrobić, by być w Google A I Overview? Przede wszystkim Twoja strona musi być źródłem wiedzy, wartościowych treści, eksperckich, yy, precyzyjnych, tak poukładanych i tak postrukturyzowanych, by mm, Google i sztuczna inteligencja nie miała problemów z odnalezieniem pewnych treści i żeby na Twojej stronie albo Twoja strona nie skupiała się jedynie na promocji określonych fraz kluczowych, tak jak jest to w tradycyjnym pozycjonowaniu. Nie, nie, nie mówię o całym pozycjonowaniu, ponieważ w takim profesjonalnym pozycjonowaniu zwraca się uwagę na wiele kwestii, ale często jest tak, że klient chce mieć określone frazy kluczowe, wiele go nie interesuje, byleby one były i to jest to clue całe. No to tutaj tak się nie da i generalnie rzecz biorąc, tutaj strona musi być nakierowana na odpowiedź na określone problemy i musi precyzyjnie odpowiadać właśnie na potrzeby klientów i precyzyjnie, a jednocześnie w sposób wartościowy i ekspercki, wiarygodny, yy, odpowiadać tak, by Google uznało, że to są yy, wartościowe treści, że chce je podać w tym swoim yy, panelu, w tym swoim właśnie panelu Google A I Overview. Yy, a co za tym idzie? No, wymaga to yy, mocnej pracy, skupieniu się właśnie nie tylko na określonych produktach, ale też na ich zastosowaniu, na tym, w jaki sposób pomagają, na skupieniu się na odpowiedziach na określone problemy klientów.
I tutaj wchodzi GEO, czyli takie S E O na sterydach. GEO to jest skrót od Generative Engine Optimization, czyli o optymalizacji pod treści genera-, generatywne pod wyszukiwarki A I, czyli właśnie pod sztuczną inteligencję. I tutaj w przeciwieństwie do S E O skupiamy się nad treściami, które muszą być wiarygodne, eksperckie, które tak naprawdę muszą być ułożone w odpowiednie schematy, w schematy odpowiedzi i zapytań, w, w odpowiedni sposób podane, tak by nie było żadnych zastrzeżeń, by była jasność, że to są treści generowane nie jako lanie wody, jak to często było w, e, dziesięć lat temu i wcześniej w pozycjonowaniu, e, tylko konkretne, potwierdzone, najczęściej połączone, e, polinkowane do odpowiednich stron, badań. E, za tym powinna iść, e, jakaś marka eksperta często, może iść, nie, niekoniecznie musi iść, ale powinna iść. E, powinna być pewność, że to, co podajemy, jest najświeższą, najlepszą możliwą wersją odpowiedzi na zapytania klientów. E, tutaj też można, e, sugerować się zasadą eksperckości, wiarygodności, autorytetu, autorytetu i doświadczenia, czyli takiej czwórcy, która po prostu sprawia, że, e, masz pewność, że to źródło jest wiarygodne. I w taki właśnie sposób, y, działa A I Overview i działają właśnie sztuczne inteligencje, a usługa GEO to jest właśnie robienie optymalizacji wszystkiego, y, bo to nie tylko jest, są działania wewnętrzne, ale również zewnętrzne, które mają na celu sprawienie, by Twoja strona w oczach Google, w oczach sztucznej inteligencji była tą właśnie, którą warto zacytować. Wiele osób zadaje pytanie, no dobra, to w takim razie ja mam robić S E O czy GEO? Ja od razu powiem, że to jest trochę złe pytanie, ponieważ tu nie chodzi o wybór, a mądre połączenie tak, by synergia tych działań dała najlepsze możliwe efekty. Jak pokazałem na początku, są frazy, które dalej wyświetlają się w wynikach organicznych i to jako pierwsze, a są takie, które dopiero wyświetlają się niżej pod A I Overview. A I Overview też z kolei skądś musi brać, y, wyniki swoich odpowiedzi, więc czerpie je z kolei ze stron. Czym lepiej wypozycjonowana strona, tym z pozoru, y, powinna dawać nam lepsze wyniki w A I Overview, ale uwaga, pod warunkiem, że właśnie to pozycjonowanie jest również skupione bardzo mocno na GEO, czyli na właśnie na, y, te schematy, o których mówiłem, A I O T, e, o odpowiednie optymalizację, o odpowiednie wyszczególnienie, y, odpowiedzi, takie, by w sposób ekspercki można było zaspokoić, y, pytanie, zaspokoić potrzebę wiedzy klienta, by pokazać mu produkt z najlepszej strony, ze strony używalności, ze strony użyteczności, ze strony tego, jaką rolę spełnia. A z kolei S E O jest bardzo ważne, kiedy ktoś po prostu pyta o produkt. I tutaj mogę też taką ciekawostkę powiedzieć, że obserwujemy w takich naszych, powiedzmy, analizach, ale coraz częściej się o tym mówi, że z jednej strony często widać, że strony wysoko wypozycjonowane pojawiają się częściej w wynikach A I Overview, z drugiej strony A I Overview coraz częściej korzysta z dalekich wyników. A to dlatego, że strona, która być może na pewne frazy nie jest dobrze wypozycjonowana, ma świetne działy, które pokazują, powiedzmy, użyteczność danego produktu i właśnie A I Overview sięga po to, bo tam ma tą właśnie odpowiedź, która wydaje się sztucznej inteligencji najbardziej odpowiednia. Także nie, nie S E O czy nie GEO, tylko tak naprawdę mądre połączenie, mądra synergia, bo to nie tylko kwestia zapewnienia sobie jak najlepszego dotarcia do klienta, ale bycie we wszystkich możliwych miejscach, gdzie klient nas poszukuje. Odpowiadając więc na pytanie z początku odcinka, czy to koniec S E O, absolutnie nie. Natomiast S E O musi się zmieniać, musi ewolucję przechodzić, może rewolucję, w zależności od tego, jak na to spojrzeć, ponieważ robiąc S E O takie jak do tej pory, naprawdę wiele stracisz, ponieważ Twoje pozycje jeszcze prawdopodobnie przez dłuższy czas będą na dobrych miejscach. Niektórzy klienci wpisujący określone frazy, trafiający bezpośrednio, będą kierowani do tych wyników. Być może będą tacy, którzy będą pomijali A I Overview, ponieważ z jakichś przyczyn nie będzie im się to podobało, więc będą dalej docierać, ale z czasem, a już widzimy to na, w raportach, ten ruch może się zmniejszać tak naprawdę, jeżeli generalnie rzecz biorąc nie zadbasz o GEO, nie zadbasz o to, by być w wynikach generowanych pod sztuczną inteligencję, by zapewniać klientom odpowiedzi przede wszystkim na ich problemy, dlatego że klienci, tylko ci najbardziej zdecydowani, którzy od razu wiedzą, czego szukają, oni zapewne chcą po prostu dotrzeć do strony, która im to sprzeda, która im to zaoferuje, która natychmiast dostarczy im daną rzecz. Duża część jednak klientów, szczególnie ci y, młodzi, którzy często szukają pytań już w ogóle zupełnie y, poza Google, ale ci, którzy szukają w Google, ci, którzy y, chcą tak naprawdę no, uzyskać odpowiedź na określone problemy, będą wpisywali zapytania, będą wpisywali prośbę o odpowiedź na dany problem, będą wpisywali problem i właśnie tutaj y, odpowiednio zrobiona strona, odpowiednie treści, odpowiedni content, odpowiednia eksperckość, zadbanie o autorytet będzie kluczowy, ponieważ to da Ci szansę na to, by istnieć w A I Overview, by istnieć w odpowiedziach czatów i by strona też była lepiej wypozycjonowana, bo jeszcze raz podkreślam, GEO bez S E O nie istnieje tak naprawdę, bo GEO ma, GEO jest zbudowane na bardzo dużych podstawach S E O, ale z drugiej strony samo S E O dzisiaj już będzie coraz mniej wystarczające, a poza tym trzeba być wszędzie tam, gdzie jest Twój klient, bo jak doskonale wiemy, potrzeba wielu zetknięć z marką, czym więcej, w czym większej ilości miejsc jesteśmy, gdzie są nasi klienci, tym większa szansa na właśnie pozyskanie tego klienta. I to już wszystko w dzisiejszym odcinku, a jeżeli masz jakieś pytania, chcesz wiedzieć, co w Twoim przypadku zadziała lepiej, w jaki sposób przejść tą rewolucję i skorzystać na niej, to zapraszam do kontaktu, napisz, postaram się odpowiedzieć. A jeżeli chcesz ze swoją firmą wejść w nową erę pozycjonowania, w nową erę obecności w sztucznej inteligencji, to serdecznie zapraszam do nas. Od niemal dwudziestu czterech lat robimy działania, które dają skuteczną przewagę dla wielu firm, i tych małych, i tych dużych. Mamy bardzo duże doświadczenie. Serdecznie zapraszam. Link w opisie. Do zobaczenia.